Siemanko widzowie!
Siemanko, kolanko.
Dzisiaj gramy sobie w... Dokładnie. I przechodzimy sobie Tower of Hell. Nie wiem, czy są z nami fani, nie wiem w ogóle. O matko, mi się jak to wysoko. Ale nie wiem, czy są z nami fani, czy ich nie ma. Nie wiem w sumie.
Stresowałaś, to upadłam.
<laughs> A w ogóle...
Będziesz ci tak stresować.
Ej, też masz ten, co za tobą chodzi. Taki jakieś pasemko.
Wiem.
Patrz, ja już mam tyle pasemek, po prostu masę.
Już dawno. Nie chcę kupować pasemek, po co? To jest tylko coś jakby co za sobą chodzi.
A ja bym chciała jeszcze takie owocki jakieś. Chciałabym bardzo borówkę, żeby za mną. Albo coś innego, ale no...
Ja bym chciała, żeby za mną chodziło takie arbuz, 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 arbuz.
Arbuz. Arbuz, arbuz. A!
Arbuz najpiękniejszy.
No nie! Spadłam. Ale no...
Ja bym go nazwała legendarny. Legendarny arbuz.
Nie kumam. Legendarny?
No to jest legendarny arbuz.
A, okej.
No bo do tego chodzi arbuz i on nie jest zawsze w pakiecie, więc legendarny arbuz.
No w sumie. No tak. Więc no dobrze. My sobie teraz przechodzimy oby i staramy się nie spaść, jak to czasami, bo będziemy liczyć swoje upadki. Ja już mam dwa, a ty?
A dwa. Ale ja mam dwa umarnięcia, nie upadki.
Też masz dwa. No, liczymy upadki i umarnięcia.
Ja mam dwa umarnięcia, bo na zielonym takie coś jest.
No.
Ja na tym czas umieram.
Aha, okej. Ja mam tylko dwa, też dwa upadki. A ty masz ile? Też dwa.
Nie.
To ile masz?
Jeden.
Ja mam trzy.
Ja mam jeden. I dwa umarnięcia.
No to czyli trzy.
Ja mam jeden upadek i...
Ale my to wszystko liczymy razem, misia.
A, dobra, już.
Nie oddzielnie. To wszystko razem.
Myślałam, że umarnięcia do umarnięć, a
Sumując moje... Nie, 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 wszystko razem. A? Dobra, może mi się uda to przejść.
teraz ma cztery.
Jest, udało mi się. O nie, to jest mega trudne. Nie no, na tym zielonym jest tak trudno, że nie wiem.
No wiem. Ja byłam na tym zielonym. Ja byłam gdzieś dwa razy.
Dobra, to ja mam już cztery, tak wszystko licząc. No teraz na to wskoczyć nie mogę.
Ja mam teraz 5.
Pięć?
No.
O, nie, ja nie chcę znowu.
Ja też nie chcę.
Bo będziemy mieli za dużo.
Czemu nie może być 5?
No. Boję się.
Padłaś?
Nie, jeszcze nie. Może przejdę. Nie! O nie, ale nie zrzuciła mnie na sam dół, tylko na jakiś poziom, więc to się nie liczy.
Nie, to się nie liczy.
Się nie liczy.
Liczy, liczy, liczy.
Nie, bo spadłam, ale na poziom, a to chodzi na taką ziemię, która jest poza.
Nie, chodzi w ogóle, że spadłaś.
Tak. Nie.
Nie. Ej, to ja mam 2.
No i... Ej, ty masz dwa, no. No ja mam.
Bo 2 razy umarłam, a tak to upadałam na platformę.
Ja mam 3 chyba, albo 4. No właśnie. <laughs> Dobrze, że wtedy spadłam na jakąś platformę, a nie. Hopsa, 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 hopsa. Nie, nie, nie! Spadłam! Już mam chyba 4. Tak, chyba 4 padnięcia.
Nie.
Tak.
3.
4.
No. 5. Nie, 4. Nie wiem.
Aha. No okej. No to lecimy. Hopsa, hopsa, hopsa. A, U, I, U, A, U, I, A, ała.
Ja cały czas spadam.
Nie.
A zielony jest taki... Ja na nim cały czas umieram. 4 mam już umarnięcia.
Dobra, jest. Nie wierzę, prawie przeszłam zielony.
Jak ktoś to przejdzie, to ja nie wiem, wybuchnę.
Może ja?
Nie wierzę w to.
Co? Jak tak?
Dobra, wierzę, ale chciałabym też, żebym ja coś przeszła.
A ile ty masz pieniędzy?
Dobra, udało mi się, jestem na niebieskim.
No nie, no nie gadaj. Ktoś kupił czas. A kto to? Ty?
Ja.
O.
No.
Hupsik! A, spadłam! Ty też spadłaś.
Nieprawda.
No w ogóle.
Nie spadłam.
Ej, nie upadłaś, ej, no.
Nie, nie spadłam.
Spadnij już. Spadnij już.
Przestań.
Też dobra, żartowałam. Ale, no Jezus, jest upadłem ciągle, a ja już tutaj widzę, że tu już zaraz będziesz na samej górze. I oczywiście liczymy też wygrany. Staramy się mieć najwięcej wygranych. Ale no nie, no tak to nie może być, że Misia wygra. Nie, proszę. Nie róbcie mi tego. Ha, hajcia, łocia, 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 cia.
Jest, udało mi się!
Nie no, przeszłaś całe. A!
Jaki mam stres!
No nie. Zostało jeszcze trochę czasu. Misia, ile masz pieniędzy?
596, bo jeszcze sobie dokupiłam grawitację.
Dokup tarczę! Please, dokup tarczę.
Nie, bo będę miał 906.
No proszę.
Nie dokupuję karty. Nie, ty masz 1000 ileś i ty nie dokupowujesz.
Nie zgadzam się. Bo ty nie chcesz wydawać z własnej kasy.
Dobra, czekajcie, ja sobie dokupię może. Skakanie, hopsa.
Ja mam.
Nie, no spadłam. Nie, masakra. Może mi się... Mogłam tylko wydać słabe moje pieniądze na to, ale może to być też...
Bo...
Jak myślisz, wydałam na byle co?
Nie, bardzo warte jest to. Bo tam, gdzie jest takie takie coś, co ten układ cię zabij, tam gdzie wchodzisz i tak nie da się tam podskoczyć, to możesz skoczyć i wtedy od razu będziesz na platformie. No tam, gdzie jest takie coś i tam jest taka podłoga, co
No nie, no zrzuciło mnie, masakra.
nie? A ty tam masz takie przyspieszenie i musisz jakoś tam skoczyć. 11 punktów umiejętności niewykorzystanych. Niewykorzystanych właśnie wykorzystałam.
Dobra, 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 dobra. A! O matko, prawie bałam się, że spadnę. Hopsa, hopsa. Nie, czas się kończy. No nie, masakra. Misia, masz już jedno zwycięstwo. Masz już jedno zwycięstwo. Dawać się. Masz już jedno zwycięstwo, ale ja się tak łatwo nie podam. Ja się tak łatwo...
Tak się nie poddam. Będę więcej walczyć o zwycięstwo.
Ale zobaczymy w końcu, kto pod koniec odcinka wygra.
No ale pierwszy ja już wygram jeden raz.
No właśnie, ale to nie jest koniec. Tak. Ale dobra. O, ale mam...
Żeby nie był za długi, jak pół godziny czy 2 godziny.
Chyba żartujesz sobie. No nie będzie.
Cały dzień.
Nie będzie, nie wymyślaj. Tutaj. O nie, już kończy się czas. No Misia, oficjalnie wygrałaś. Możesz spaść na sam dół. Więc no, to nic ci takiego i tak ten.
Właśnie wygrałam tak prawdziwo, żebym wam nie dawałam przyspieszenia specjalnie.
Dziękuję. Dobra, lecimy od razu. Od razu coś dokupiłeś?
Nie mam tego skakania już trudniej.
No. O nie, tu już będzie ciężko.
Ja sobie dokupiłam latanie, znaczy szybko, szybko skakanie. Dokupiłam. Szybkie skakanie.
No nie, no na tym się fioletowym nie da.
Nie?
Przeszłaś?
To jest niebieski, to jest bardziej niebieski. Jak dla mnie.
No nie gadaj, że ty przeszłaś to. Przeszłaś to?
Nie, proszę! Wystarczy jeden klocek i już bym była normalnie na czerwonym. Ja nie mogę. Ale to jeszcze mamy dużo czasu, więc
No ja prawie przeszłam.
skakanie sobie dokupiłam.
Szybko skakanie. Dobra, ja też sobie dokupię.
Szybko i
Niech będzie, też sobie dokupię, no.
za 90.
No za 90. Dam tyle hajsu.
O matko, teraz...
Udało mi się.
Co? Gadaj.
No, no. Super, zobacz. Przydaje się na serio. Przydatne jest.
Nie no, spadłam!
Ja od razu sobie kupiłam je.
O, jajajajaj.
Ja też na początku spadłam, ale za drugim razem mi się udało. Teraz to jest do 2 razy sztuka.
Dobra, dobra, dobra.
A wtedy było do 1000 razy sztuka.
No nie, nie gadaj. O, znowu spadłam. Nie no, please. Nie gadajcie, że ty znowu wygrasz. Nie ma.
No nie wiem.
No czemu ja teraz nie mogę podskoczyć?
A co jeśli się stanie?
Nie możesz wygrać.
Czemu?
Nie możesz. Pozwalam na to. To będzie oszustwo.
Wcale nie, więc przestań. Ale Zosia, jesteś wysoko.
Dziękuję.
Jak na twoją umiejętność, to jest bardzo wysoko. I dobrze ci idzie. Próbuję tylko pomóc.
Przez ciebie spadłam.
Umarłam!
Jest! Nie jest.
Umarłam!
Znaczy nie jest. Znaczy tak, dla mnie jest. Dobra, dobra, dobra. Zosia, biegnij, dasz radę.
Ej, kto coś dokupił? A myślisz, że kto?
Ty.
Ja. Tak. Ja zawsze dokupuję coś. Mam się nudzi.
Ajajaj. A jak oni... O, znam taki jeden sposób.
Żeby... Kurczę! Ja dodaję nie wiem, jak to się nazywa. Atmosfery. Atmosfery. Smerf. Jakie smerfy? Czym ja mówię? Dobra, jestem na czerwonym znowu. Proszę mnie nie stresować. Błagam, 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 błagam. Tylko żeby nikt nie przyspieszał czasu. Ty, panu. Przyspieszaj, błagam czasu.
Jezu, spadłam! Nie, no to jest dla mnie masakra.
Bądź miłym człowiekiem. Bądź dobrym człowiekiem.
Nie, denerwuję się już powoli. Nie, to mi się nie podoba. To już mi się nie podoba. Nie chcę już.
Dokupiłam wam czas. Więc się chociaż ciesz. Co za... Co?
Nie.
Jak można? Ktoś mnie popchał, nie wiem jak.
Nie. Nie. Masakra. Tobie tu się dzieją takie straszne rzeczy, że aż sobie nie wyobrażam. Coś spiknął mi się. Dzieją się takie rzeczy, że nie wiem. Umarłam, a nie dotknęłam lasera, albo dotknęłam, nie wiem, ale mi się wydaje, że chyba nie dotknęłam. Dzieją tu się takie szalone rzeczy, że aż dokupuję pudełko. Czemu?
O, ciekawe. Uuu. Biały? No, całkiem ładny. Jeszcze taka fala. Uuu. No nie no, zostaję chyba przy tym. No ale widzowie, to jest koniec odcinka. Jeżeli wam się ten odcinek spodobał, zostawcie łapki w górę i subiki. To buziaki.
Wygrałam.
Ci będzie wygrałaś. Pa, pa!